Łyżka miodu na litr i więcej nic dzisiaj. Na pierwsze picie mają takie coś.
Masz? Masz? Masz?
Teraz w tej drugiej grupie szkolnej powinien być.
Witam hodowców. Dzisiaj mamy trzeci lot konkursowy z miejscowości Opatówek. To do nas jest około, nie wiem, 220 coś kilometrów. Gołębie o 6 wystartowały, także przy takim mocnym wietrze północnym, także może być to porozrywane wszystko. Także będziemy widzieć, jak to jest, jak to na listach. No mamy z 80% już gołąbków jest od pierwszego. Jeszcze dobijają, deszcz popadał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także u nas się zameldował pierwszy 8 chyba 34, tak? Jakieś to było. Porozrywały się, szły od południa z boku, nie z kierunku, ino z boku. No będziemy widzieć, jak to jest. No, trzeci lot za nami, trzeci wieczny praktycznie. Jeszcze o widzę, jeszcze dochodzą. Zobaczymy, no, żeby się ino poschodziły i mocniej nie zaczęło padać.
A jak do tej pory sezon przebiega?
Do tej pory, no to po pierwszym locie też fajnie gołębie grupami siadały, także też na pudle byliśmy, także nagraliśmy tam krótko urywki, puścimy. To jest z drugiego lotu, mieliśmy pierwszego na oddział, też ponad 50% konkursów nabiliśmy na drugim locie, także dzisiaj ten trzeci jest nagrywany, zmontujemy to wszystko razem, zobaczymy. No także po dwóch lotach byliśmy na pudle, na tym, także zobaczymy, jak po trzecim wyjdzie tym deszczowo-wietrznym locie, nie? Także zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. No, ja chciałem pokazać pierwszego gołąbka, co dzisiaj przybył. Także to jest roczniak. Dwa konkursy ma dwucyfrowe w tym sezonie. Także pewnie trzeci zdobędzie. Samiczka wywodzi się z Hawenita, gołębi. Z Hawenitów, także trzeba na nią stawiać. W formie jest, no, także nic jej nie jest, troszkę wilgna po deszczu. Pewnie czołowy konkurs będzie miała. Puścimy.
Gołąbki trzeba rozdzielać zaraz. Rozdzielić, dokarmić, bo trochę dostały jeść, także rozdzielimy, dokarmimy i będzie dobrze.
Czyli co gołębie dostają po locie? Jaką?
Po locie czysta karma, cały dzień czysta, do oporu. I to jest taka karma nasza, mówimy na nią jedynka z Mirkiem, bo Mirek mówi, że to jest karma jedynka, czyli cały tydzień taka sama. I no, w zależności od pogody i od jak jest dzisiaj przylot, to dodaję garść konopi i garść Bayersa Zontiens żółta. Groszki drobne, a tak to cały tydzień mamy namieszane, wymieszane wszystkie i tak dajemy. Albo wzbogacamy, albo osłabiamy. No. Osłabiamy ryżem pady, a wzbogacamy konopiami, słonecznikiem lub Zontiens teraz po przylocie. No to Zontiens dochodzi. Nakarmimy i czysta cały dzień. Dokarmimy jeszcze, teraz już jest. No cóż, no, na podsumowanie lotu trzeciego, no wiadomo, trzeci lot, listy wyjdą, pokażemy, tak samo u nas na stronie można zobaczyć, jak tam to na listach się ułożyło. Ciekawość, <laughs> będziemy czekać do wieczora. Także jeszcze zapraszamy do nas na aukcję. Koronawirus raczej minął, wysyłki Pocztex ruszyły, także zaczniemy wystawiać u nas aukcję, no bo wiadomo, nie wystawialiśmy, no bo nie było wysyłek Poczteksem, a kurczakami to tak różnie to szło, raz dzień, raz dwa. Były problemy, więc przestaliśmy wystawiać. Także teraz zaczynamy wystawiać, poobrabiamy zdjęcia i zapraszamy także oczywiście już do nas odwiedzić stację można w godzinach południowych, bo tak wiadomo, rano obloty, wieczorem obloty, także w godzinach południowych zapraszamy odwiedzić. Także można nabyć gołąbki od razu bezpośrednio na stacji. Wiadomo, i teraz już Pocztex tak samo ruszył, także wysyłka rusza, także tak jak zamówienia koledzy zamawiali, będziemy po kolei wysyłać tak jak wysyłamy, no, względem zamówień. Kto zamówił pierwszy, wiadomo, pierwszy dostał, kto drugi, drugi. Także wszystko na bieżąco. No cóż, drodzy hodowcy, no zapraszam na stację i dobry lot wszystkim.